Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Państwa w te sobotnie popołudnie w naszym nowym programie, gdzie zapraszamy wyjątkowych gości. Pierwszym gościem jest Katarzyna Paskuda, pani fotograf, pani dziennikarz, pani niezależna, silna kobieta. Kasiu, dzień dobry.
Dzień dobry, nie chciałam wejść w słowo. Tak, fotograf, dziennikarz, no może bardziej tak to wyszło. Redaktor naczelna, aktorka, ale z wykształcenia fotograf i aktorka tak naprawdę.
Tak, magazynu Gentleman. Właśnie. Co sądzisz, czy dla ciebie jest ważny aspekt związany z lokalnością i patriotyzmem? Bo biorąc pod uwagę sytuacje, które się dzieją na świecie, jest bardzo dynamicznie, to czy masz swoje jakby DNA i jakby coś, co cię kształtowało? Ale zanim jakby pozwolę odpowiedzieć na to pytanie, to jest ważny temat, ważny wątek, dlatego że Państwo nie wiecie, i ja i Kasia jesteśmy z tego samego miasta, w sensie z Płocka, więc teraz...
A no ja właśnie zapomniałam faktycznie, że ty jesteś z Płocka też.
<laughs> Tak. Więc Kasiu, co dla ciebie jest, czy to jest coś ważnego, w sensie polskość, patriotyzm, lokalność?
Ja z Płocka pochodzę, w Płocku się urodziłam, zawsze o tym mówię. Moja cała rodzina jest z Płocka. Mimo to, że... A ja nie wiem, czy ty wiesz, gdzie jest Dobrzyków w ogóle.
Oczywiście, że wiem, <laughs> szanowni Państwo, 19 lat Płock.
Bo szanowni państwo, Dobrzyków jest wsią pod Płockiem, w którym ja się wychowałam 11 lat.
To jest cudowne, ale to jest... Ale wieś jest cudowna, jest cudownie, oczywiście.
Ja się z tego cieszę i jestem z tego dumna, bo powiem wam, że nie każdy ma takie doświadczenia jak ja, że na przykład mogłam pójść na pastwisko z krową, napić się mleka z kanki, zjeść jaj...
Tak. No właśnie, pokontemplować ze zwierzętami, tak, te, że tak powiem, twoje myśli.
Tak, tak, dokładnie. Więc to, powiem ci, to jest takie moje dzieciństwo, kiedy ja właśnie bawiłam się. Moją główną rozrywką poza taką wieczorynką o 19 to była zabawa na łące, zbieranie gniazd ptasich, po prostu bieganie po lesie, zbieranie grzybów, łowienie ryb na spławik.
Nie było wtedy smartfonów, iPhone'ów i tak dalej, no to prawda.
Uwielbiam te wspomnienia. Dlatego myślę, że stąd się narodziły moje takie jakieś wielkie marzenia o tym, że chcę coś więcej. I duże miasto.
Duże miasto w sensie, okej.
I stąd mój przyjazd do Warszawy. Jeśli chodzi o związanie, o patriotyzm, tak naprawdę nie ciągnie mnie do Płocka. Nie wiem, to jest może złe i ktoś powie, że może się nawet obruszyć.
Aha.
Naprawdę kompletnie mnie nie ciągnie do Płocka, dlatego że jak mam potrzebę mieć mamę, moja mama przyjedzie do mnie. Jedyny dzień, w którym czuję, że powinnam być w Płocku, to jest Wszystkich Świętych, Wszystkich Zmarłych.
1 listopada.
Ja tam wtedy jeżdżę, bo mam całą rodzinę, mam tatę.
Poznałaś Hefnera?
Nie, nigdy, nigdy nie poznałam, ale wiesz co, nie, nigdy nie poznałam, ale wiesz co, ten Playboy to też taki się trochę spadł mi jak grom z jasnego nieba.
Oj, no ja myślę, że Kasia jest bardzo skromna. W sensie, że to było zaskoczenie, że jakiś splot...
Bo bardzo wszystko szybko się wydarzyło i wydarzyło się tak, że wiesz, to naprawdę byłam szczęściarą, bo w tamtych czasach Playboy to był Wielki wyczyn i sukces.
Okej.
Nie było internetu, nie było tych social mediów, tych medium, dzięki którym mogliśmy się mocno promować.
Tak.
Był Polsat chyba dopiero wchodził, jakieś dwa kanały mi się wydaje, i telewizja publiczna.
No tak, czyli jakby odkrycie kogoś.
Magazyny, tylko magazyny.
Tak.
Playboy był i na okładkach tych czasopism znajdowały się tylko gwiazdy, takie jak, nie wiem, Kasia Figura, Renata Dancewicz, topowe nazwiska.
Topowe nazwiska. Tak.
I ja, wiesz, rok będąc tylko w Warszawie, mając 19 lat, nagle Playboy mi proponuje sesję. I wyobraź sobie, że
O kurde. Gratulujemy, żeby nie było, że odkryliście Kasię.
ponieważ wtedy inna była wiara, żeby wykorzystywać takie rzeczy jak na przykład, nie wiem, czy charakterystyczne jakieś cechy u człowieka, czy nazwisko. Moje nazwisko było mocno charakterystyczne, do tego stopnia, że pamiętam do dziś wtedy jeszcze Magdalena Jagielska, ona była też mocno, mocno w redakcji odpowiedzialną osobą za pewne rzeczy i mówi: Kasia, ale ty wiesz, ja miałam 18 lat, Kasia, ale ty wiesz, jak ty będziesz chciała coś robić w ogóle w showbiznesie, to ty musisz koniecznie zmienić nazwisko.
Charakterystyczne, tak, to prawda.
A ja pamiętam, że powiedziałam, mówię, chociaż nikt mi tego nie mówił, <laughs> taka intuicja wewnętrzna.
No, wtedy nie było speców od wizerunku.
Mówię: pani Magdo, że ja nie zmienię tego nazwiska. Mówię, bo jak gdzieś pójdę, to każdy, nawet jak mnie nie pamięta, to pamięta moje nazwisko.
To pamięta nazwisko, Paskuda, no.
Paskuda.
Piękna kobieta, która się nazywa Paskuda, no to jest...
I do czego zmierzam? Słuchaj, pokazały się moje sesje na okładce w Playboyu, ale nazwisko nie.
Okej. Naprawdę?
Tak, bo to jest takie, wiesz, że jest nie, że to wiesz, no jak paskuda na okładce w Playboyu, no.
Ale redakcja co, stwierdziła, że nie pasuje, że im przeszkadza, że jest... No kurde, cudowne, to właśnie o to chodzi, żeby tutaj...
Więc zdjęcia się pokazały, ale było napisane nasza Kasia kochana.
Aha. Aha.
Ta okładka jest, chodzi gdzieś w internecie.
O kurde, no państwo pewnie zobaczycie.
I wiesz co, i dopiero później przy kolejnych okładkach to nazwisko już było wykorzystywane, bo równocześnie tam pograłam już w filmach, między innymi też w karierze Nikosia Dyzmy.
Tak, ale Kasia, bo to jest ważny jakby ten, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale...
Bardzo proszę, bo ja dużo gadam. Ja mogę, wiesz, dojść do słowa.
No bo płocczanie tak mają, napijmy się, zdrowie. Ale ważny element, bo chciałem zapytać odnośnie tego Playboya, bo być może państwo nie wiecie,
Bardzo proszę. No.
czy w wieku 18 lat, tak, mając okładkę tak naprawdę takiego topowego magazynu, już abstrahując jakiego rodzaju jest ten magazyn, tak, czy ta sesja, czy to ci pomogło w twojej karierze zawodowej, czy wręcz przeciwnie utrudniło i w pewnym rodzaju trochę tak wrzuciło do pewnego worka i takim na zasadzie stygmatyzacji.
Mhm.
Ładna paskuda, więc lokujmy w takich podobnych, że tak powiem, elementach, tak?
Mhm. Słuchaj, na tamtym etapie ja się w ogóle nad tym nie zastanawiałam, czy to mi pomaga, czy nie. Ja po prostu byłam podekscytowana mega propozycją, którą oczywiście wykorzystałam.
Mhm. Mhm.
Pomogło mi to w dalszym czasie, jak zaobserwowałam, że zaczęłam być rozpoznawalna i ludzie z branży, czy filmowej, czy każdej innej, Wiedzieli, że jest taka Paskuda. Ja dziś niedawno znalazłam przez przypadek taki artykuł o sobie, 2 lata temu napisał jakiś portal, co mi się bardzo miło zrobiło, że Katarzyna Paskuda pierwsza seksbomba, pierwsza seksbomba w polskim showbiznesie, czy coś takiego.
Mhm. No.
No, dlatego ja od razu pierwsza myśl, mówię, przecież Kasia Figura jest w ogóle seksbombą.
Przed Kasią Figurą. <laughs> Słynną sceną. <laughs> Aha.
Ale wiesz, nie ma to znaczenia, to jest jakaś tam moja myśl, że to są miłe wspomnienia i ludzie to od razu mnie, wiesz, skojarzyli i byłam rozpoznawalna. Do tego stopnia, że powiem ci, po pierwszej okładce ja stałam, nie wiem, w kolejce na poczcie i ludzie mnie kojarzyli. Nie wiem, jacyś młodzi chłopacy i tak dalej.
Okej. Aha. Ale co już był tam szept, tak?
Szepty, tak, to jest ta Paskuda, tak, to jest ta.
To ona, zobacz, to jest ta z Playboya. Ta kochana w sensie, bo nie było nazwiska. <laughs>
Jeżeli chodzi o dalszy moment, to był to problem, była szuflada i zaczęło mi się robić przykro z tego.
Aha. Okej. Przykro, no tak.
Ale to było po latach, wiesz, po latach, kiedy ja już zrozumiałam, że ja nie chcę robić nic w modelingu, że jednak mnie to nie interesuje, że jednak mnie interesuje aktorstwo, bo jako modelka z agencji Gudejko trafiłam przez przypadek na plan filmowy, bo potrzebowali modelki na kelnerkę, na rolę i ona nie...
Mhm. Okej. No a miałaś doświadczenie, bo w Szwecji i kelnerka, i modelka, więc tutaj idealnie.
Więc to akurat tego Piwowarski nie wiedział, bo to Sławek Piwowarski przyjmował mnie do tej roli.
Okej. <laughs> Okej.
Natomiast po prostu potrzebna była dziewczyna, która jest ładna i w miarę tam ogarnia, ale nie musi dużo mówić gry aktorskiej. I ja wtedy złapałam tego bakcyla.
Że spodobało się, że fajnie być na planie.
Tak, więc ja z tym modelingiem chciałam skończyć. Poszłam mocno w aktorstwo, poszłam do szkoły aktorskiej. A paradoksalnie po szkole aktorskiej grałam mniej niż przed, ale te role, które zaczęłam dostawać, to wiesz, bo ja byłam 3 razy w tym Playboyu na okładce. Ja byłam raz, później znowu raz. Byłam też w 100. wydaniu polskiej edycji Playboya, czyli najważniejsza w ogóle edycja dla polskiego.
Uuu. Czyli poznałaś Hefnera.
Ja byłam z Bogusiem Lindą na okładce już w 2000 roku.
Ojejku, to wrócimy do tego tematu, bo Bogusia też miałaś w swoim magazynie Gentleman.
To w ogóle był szał, były billboardy w całej Polsce z tym.
Tak? Jejku.
To był taki też szał, że mnie aż... Taki był program kiedyś na każdy temat Ewy Drzyzgi.
Mhm, był.
I Ewa Drzyzga aż mnie zaprosiła jako gościa specjalnego, bo padło pytanie, to było ważne dla wszystkich, jak się czuje kobieta, która trzyma rękę w spodniach u Bogusia Lindy?
Aha. No. No. O Boże. Słuchaj, dobrze, no i co odpowiedziałaś Ewie?
Wiesz to, ja tego już nie pamiętam, ale pamiętam, że się dużo śmiałam.
A co byś teraz odpowiedziała po tylu latach?
Wiesz to, no dobrze się czułam.
Bo znacie się z Bogusiem, prawda? Bo gościł gościem twojego magazynu.
Bo znamy się z Bogusiem i wiesz co, ja się bardziej nawet znam się z nim, bardzo go lubię. Później kończyłam u niego szkołę aktorską.
Okej.
Uważam go za mega gwiazdę i jest to autorytet, ale osobowości.
Autorytet w sensie.
Nie chodzi mi o to swoje doświadczenie w tym, co osiągnął. To jest po prostu człowiek pokorny i z szacunkiem do drugiego człowieka.
Mhm. Okej.
To jest prawdziwa gwiazda, która, bo ja mam do czynienia z różnymi osobami, Z różnymi gwiazdami.
Mhm. Wrócimy do tego wątku.
Też wróciłem do tego.
Tak, tak.
I po prostu tak się gwiazda prawdziwa powinna zachowywać.
Okej. Czy czułaś piętno tego, że jesteś po prostu ładną dziewczyną z Playboya, tak?
Tak. To w ogóle, wracając...
No bo zobacz, tu dziewczyna z Playboya, tu szkoła aktorska, tu powiedziałaś, tak, że jakby byłaś
Tak, był moment w 2007 roku, kiedy zaczęło mi się robić przykro, dlatego że tych ról dostawałam sporo, ale to były głównie role lub epizody kochanek, kurtyzanek, jakichś, wiesz, dziewczyn, które najlepiej, żeby się przeszły, pokazały gołe piersi i poszły, wiesz, z jakimiś krótkimi kwestiami do powiedzenia, nieznaczącymi.
wyjęta. Aha. Mhm. Czyli tak naprawdę nikt nie dostrzegł.
Wygląd to było coś, co miało robić atrakcję filmowi, czyli najlepiej się rozebrać.
Aha. Aha.
To mnie nie interesowało już, tym bardziej, że ja po prostu miałam ten kunszt aktorski, ja już byłam po szkole. Czyli
Byłaś traktowana pobieżnie, w sensie, że nikt nie dostrzegł twojego intelektu, umiejętności, tak, aktorskich i tak dalej.
Tak, tak, cały czas. Tak. Tak. I wiesz, co ci powiem, i w pewnym momencie ja zaczęłam odrzucać te propozycje.
Okay. Ja mam ważne pytanie. Naprawdę żaden reżyser, żadna firma produkująca filmy, seriale.
A nie skończyłam tego wątku, może nie wolisz?
Dobrze, ale to jeszcze tam chodzi mi o, bo to jest bardzo ważne, bo to jest dla mnie, wiesz o co chodzi, że jeżeli ktoś widzi kogoś, tak, ocenia książkę po okładce, tak, a liznęłaś modelingu, skończyłaś szkołę aktorską, tak, i nie było nikogo, kto zaproponowałby ci taką jakościową rolę?
To się wytnie. No. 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 No.
Nikt nie dostrzegł tego, że pomimo tej jakby tej pierwszej warstwy jest też coś głębiej, w sensie masz jakby...
Wiesz co, no jednak chyba nie. Jednak większość facetów patrzy na pierwszy rzut oka, no co widzimy? Widzimy wygląd, no.
No ale wiadomo, że każdy chce się otaczać ładnymi ludźmi, ale...
Wiesz co, ja jednak w tych Złotopolskich zostałam na dłużej, bo ja tam 2 lata byłam w tym serialu.
A, okej. Okej.
Więc jakby miło mi było i mimo to, że wiesz, to było takie testowanie, bo ja co 3 miesiące miałam przedłużoną umowę aktorską.
Mhm.
Z każdą umową co 3 miesiące miałam podwyżkę i jakby ten wątek mój był rozwinięty.
Czyli byłaś doceniana, tak? Że zauważyli, że kurczę, ta Kaśka pomimo no...
Tak, czułam się tam dobrze i wiesz co, i nawet do tego stopnia, że byłam rozpoznawalna z tych Złotopolskich, bo tylko 2 seriale były w tamtym czasie w telewizji.
Okej, to prawda, tak.
Klan i Złotopolscy. Więc nie, jakby było okej. Natomiast ja w tym też Sławku Piwowarskim po jakimś czasie, no bo go znałam z planu z tych Złotopolskich, on mnie znał jako dziecko praktycznie. Jak miałam jakieś wątpliwości co do przyjęcia roli, która wymagała rozebrania, czy była jakaś scenka nawet aktu seksualnego, dzwoniłam do niego i mówię, co mam zrobić, bo z drugiej strony, wiesz, bałam się odmawiać i nie, bałam się odmawiać, że mnie przestaną, wiesz, na tamtym etapie każda rola dla mnie była ważna.
W sensie kontrowersji. Super. No tak, żeby się nie spalić, żeby nie pozamykać drzwi. Mhm. No tak, żeby zbierać doświadczenie aktorskie.
Bardzo mnie to interesowało. Chciałam się pokazywać jak najwięcej, mieć kontakt z tymi reżyserami, różnymi ludźmi. I w pewnym momencie pamiętam, Sławek zadał mi kiedyś, to chyba chodziło o Poranek Kojota, tam też była jakaś scena, gdzie ja właśnie odmówiłam.
Aha, okej. Co Sławek zapytał o co?
I Sławek tylko zapytał się mnie tak, ja mówię, słuchaj, jest taka rola, mało tam mówię, tam jest scena seksu na samochodzie i mówię w ogóle, a ja wiesz, a te wbrew pozorom to mnie strasznie stresuje, bo ja nie jestem, tak samo jak zdjęcia do Playboya.
O Boże, co ja mam zrobić, Sławek? No.
I ja mówię, co ja mam zrobić? A on mówi, Kasia, mówi, powiedz mi, czy bardzo ci jakby na tym zależy, czy czujesz to? Ja mówię, że no nie. Mówię, no to sobie sama odpowiedziałaś na to pytanie.
Czy to modeling, aktorstwo i wtedy narodziła się pasja do fotografii?
Nie, wiesz co, to był przypadek trochę.
Aha.
Ale wiesz, że nie ma w życiu przypadków, w sensie, że jakby
Właśnie nie ma. Nie ma. Wiesz co, a ja pewnie... Była taka sytuacja, gdzie siedziałam sobie nad morzem i łowiłam ryby.
<laughs> nad morzem, ale w sensie, że chciałaś
Serio. Nie, w ogóle pływałam na kutrze we Władysławowie.
ze swoim partnerem,
Tak, z moim partnerem. Wypłynęliśmy rano o
z którym jesteś, przypomnij ile lat, bo to jest bardzo ważne, biorąc pod uwagę show biznes, 20 lat.
5:20 chyba już minęło. Tak.
I to z tego względu nigdy go nie upubliczniłaś, nie wzięłaś na ściankę?
<laughs> Może dlatego z nim jestem tyle lat.
Tak?
<laughs>
Żeby nikt nie wiedział, żeby żadna inna koleżanka nie ukradła.
To nie wiem, może już teraz publicznie. <laughs> Nie, żartuję.
Znaczy, szanowni państwo, wiem, jak partner Kasi wygląda, jest bardzo przystojny.
Tak, ale z tym partnerem.
Ja myślę, że to o to chodzi tutaj.
Z tym partnerem byłam, pływałam i łowiłam ryby.
Okej.
I wiesz co, i zaczęłam zamiast... Był taki moment, kiedy on to zaobserwował, że ja robiłam zdjęcia z pławiką.
Okej.
Zaczęłam robić zdjęcia z pławiką, które pięknie wyglądały w świetle.
Czyli to się... A, okej.
Czyli ja czuję światło.
No tak, światło jest ważne.
Czuję światło i po prostu ładny obrazek.
Mhm.
Ale wiesz co, ja teraz się śmieję, ale taka była prawda. I ja, wiesz co, oprócz tego, że czekałam, aż te ryby wezmą, bo miałam super przynęty kupione, przygotowane profesjonalnie, bo też lubię takie zajęcia, jak zbieranie grzybów, łowienie ryb i tak dalej.
Łowienie ryb? Okej. Czyli natura.
Natura, wieś i w ogóle.
Okej, tak.
I słuchaj, i się zaśmiał właśnie wtedy mój partner i mówi, że był po piwie i mówi, słuchaj, weź się na... Bo ja mówię, zobacz, jakie super foty. Ja mówię, ekstra, jak świeci, zobacz, jakie...
Tak, zobacz, stary, stary, chodź tutaj, zostaw to piwo. <laughs> Zobacz tutaj, jakie fajne fotki są.
<laughs> Tak.
A nie tylko żłopiesz piwo.
I mówi, weź, mój, byś się nauczyła profesjonalnie robić te zdjęcia, może jakieś pieniądze by z tego były.
Czyli on zainspirował.
I mnie, wiesz co, i to trochę mnie popchnęło do tego, że pamiętam, jak ja wróciłam, bo wtedy byłam nad morzem, weszłam na stronę, po której już na WSF, na Warszawską Szkołę Filmową, gdzie już ukończyłam aktorstwo i sobie zobaczyłam rekrutację na fotografię.
Mhm.
Zapisałam się z taką myślą, że mówię, jak wiesz co, nie złapię bakcyla, jak mnie, no to po prostu zrezygnuję po miesiącu.
Okej. No tak, tak.
Ale ponieważ złapałam, ponieważ, a właśnie, to jest dobre.
Bo jesteś zdolna, inteligentna. <laughs>
Przychodząc na rekrutację, spotkałam tego samego człowieka.
Tego z castingu? No nie wierzę. Ten, co cię zaszufladkował.
Ten, co mnie zaszufladkował i powiedział mi przykre rzecz.
Jaka była jego mina?
A ty co to jeszcze, Kasia? Ja mówię, och, ty, tak sobie myślę w sercu, bo to mnie motywuje.
No tak. A, w sensie jak czujesz, jak ktoś rzuca kłody pod nogi, to jesteś jeszcze...
I jak czuję, że ktoś mnie rzuca kłody pod nogi lub
Ja ci pokażę.
sprawia, że ja się poczuję gorsza, to jest dla mnie kopniak.
Mhm.
I co się stało?
Okej.
Ja wiem, że przyszłam, bo może się jeszcze czegoś nauczę, bo to był jeden z tych profesorów z tej szkoły, tak.
W sensie tak mu odpowiedziałaś. Aha.
A ponieważ byłam naprawdę jedną z najgorszych, która przyszła na ten rok, bo ja się nigdy wcześniej nie interesowałam fotografią, więc moje portfolio, które przyniosłam na rekrutację, to była mrówka, konik, spławik, a tam przychodzili już ludzie po szkołach innych.
Okej. Kasia jest bardzo skromna, nie wierzcie państwo. <laughs>
To więc tak doprowadziłam, że zaliczyłam najlepiej na roku, więc skończyłam z wyróżnieniem jako jedna z dwóch osób, która dostała właśnie...
No właśnie to... Brawo. Brawo. To ja myślę, że to ten pan też cię zmotywował. W sensie jak usłyszałaś od niego, że...
Wiesz co, ale to wiele takich rzeczy jest, tak, żeby to mnie motywuje. Wiesz co, są jakieś przykro...
A partner motywuje, skoro 20 lat? Bo to jest chyba, biorąc pod uwagę to środowisko...
Wiesz co, nie, ale na pewno mi, że to nie jest tak, że on mnie motywuje, natomiast to jest też coś takiego, że mi też
Ale masz w nim oparcie.
Myślę, że w tamtym czasie też, znaczy wiesz co, padają czasami takie słowa, że mi wychodzi wszystko, łatwo przechodzi.
Aha. W sensie, że ludzie tak myślą, że tak...
To też są... Nie, on to widzi.
A, on widzi, że tobie łatwo przychodzi.
Znaczy niełatwo, może niełatwo, że to, co zaplanuję, realizuję.
Czyli jesteś konsekwentna po prostu.
Tak, więc jakby może to nie chodzi o motywację, że mi zrób to, zrób to, tak zrób, tylko mi nie przeszkadza i jakby może nie przeszkadza mi w tym, co mam zaplanowane. O.
Okej, czyli jesteś...
Lub jak padnie jakiś pomysł, czy jak ja coś powiem, to czuję, że on wie, że mi to wyjdzie na przykład.
Aha. A, okej, czyli wierzy w ciebie w sensie, okej.
Myślę, że wierzy we mnie i wierzy w te moje rzeczy, bo wiesz, to są różne projekty, to nie są tylko jakieś szkoły i faktycznie mi większość wychodzi rzeczy, które zaplanuję.
Ale wróćmy do wątku. Gentleman, tak? Od jak dawna jesteś redaktorem naczelnym magazynu Gentleman?
Gentleman. Przepraszam, poczekaj, muszę pomyśleć, 16, 15, chyba od 2015 roku.
Mhm. Okej.
Czyli jakoś 7 lat, ale związana z nim byłam wcześniej, bo już 10 lat jestem związana, bo dostałam, jak przyszłam, to dostałam propozycję robienia okładek po prostu.
Kolejna twoja pasja? W sesji fotograficznych, okładkowych, tak.
Sesji fotograficznych okładek do magazynu i od tego się zaczęło. A po 3 latach zaobserwowano we mnie potencjał.
Okej. No oczywiście, no.
Bo to też, drodzy Państwo, po prostu jakby moje
Jak człowiek się rodzi inteligentny, to nawet bez nazwiska osiągnie sukces.
kontaktowy, wygadany, nieźle wygląda.
No właśnie, no nieźle, oczywiście, nieźle, tak.
W ogóle zna tyle osób sławnych, łatwo się z nimi komunikuje.
Elokwentny, dokładnie, tak.
Osoby popularne mają do tej osoby, czyli do mnie zaufanie.
Tak.
Oczywiście, teraz sobie oczywiście robię żarty, ale
No rozmawiamy z przymrużeniem oka, ale generalnie tak to wygląda.
tak, ale wiesz co, mam łatwość komunikowania się z nimi, wiesz, no umiem zrobić zdjęcia.
Fajne jest to, że jakby konsekwentnie na przestrzeni tych kilkunastu, czy nawet już kilkudziesięciu lat realizujesz swoje pasje i jakby cele, tak? Które sobie gdzieś tam planujesz, tak? Więc jakby, wiesz, te wszystkie etapy super, ale jakby mam świadomość tego, bo też pracowałem z różnymi osobami publicznymi, dlatego że nie lubię używać słowa celebryci, bo uważam, że jest to bardzo negatywnie nacechowane, ale z osobami publicznymi, tak? Czyli wykonywanie im zdjęć, tak? Czyli tak naprawdę musisz w jakimś stopniu nawiązać bliższą relację z tym człowiekiem, aby ci zaufał, tak? Aby na sesji zdjęciowej się otworzył przy tobie, tak? Jak to wyglądało w twoim przypadku? W sensie, że to było łatwe, musiałaś się tego nauczyć?
Wiesz, to nie było to łatwe. Ja w ogóle jestem taką osobą, która wszystko przeżywa.
Aha. Hmm.
Ja naprawdę może, znaczy jestem też otwartą i bardzo spontaniczną, ale przejmuję się wszystkim.
Ale wrażliwa w sensie.
Tak, bardzo się wszystkim przejmuję. I powiem ci, że jak zaczęłam, jak robiłam zdjęcia i robiłam to modelkom, nieznanym osobom czy moim koleżankom, to się tym nie stresowałam, bo robiłam to dla siebie.
Okej.
W momencie, kiedy dostawałam propozycje poważne i byłam za nie odpowiedzialna i wiedziałam, że nie ma jakby powtórki, jest to ważne nazwisko, ja odchorowywałam to.
Mm. Jest to ważne nazwisko, tak. Mhm. Tak? Aha.
Tak, bo nie no, ból brzucha, nie wiem, nie mogłam spać, bo tak bardzo chciałam, żeby to wyszło dobrze.
Ale w sensie co, leżałaś w łóżku i... A, okej.
Wiesz, no to jest coś właśnie takie wymagania od siebie za dużo.
Okej, no ten profesjonalizm, tak.
Ja bardzo dużo od siebie wymagam. Jak już się czegoś podejmę,
Czyli od otoczenia też rozumiem.
Bo z reguły tak jest.
Jeżeli ja kogoś zatrudniam, to tak, oczekuję tego, czego sobie założyłam.
No właśnie, tak. Żeby był podobny do ciebie profesjonalista, tak, tak.
To ma być po prostu super.
No dobrze, najtrudniejsza okładka.
Tak. Najtrudniejsza okładka...
Najtrudniejszy człowiek.
Boże, powiem ci, że ja źle wspominam sesję z Borysem Szycem.
Z Borysem Szycem, okej.
Tak.
A czemu?
Bo to był chyba jeszcze taki etap, o którym ja wtedy nie wiedziałam, że jego etap życia, kiedy miał problemy z alkoholem, o których teraz mówi, tak?
W sensie jego etap w jego życiu. Mhm. Nie ukrywa tego.
Podejrzewam, że to wtedy był taki moment, no bo teraz jakby o tym mówi, nie ukrywa, tak, że był.
No to prawda, tak.
Ale bardzo źle wspominam wtedy tą sesję.
Ale co był?
Arogancki był, źle się zachowywał.
Okej.
Być może to było po prostu po jakimś tam tym.
No tak, potrzebował, miał słabszy dzień.
Ale wiesz co,
A efekt finalny, pomimo tych trudności?
ona w efekcie nie została zaakceptowana, ta sesja.
Aha.
Ja nawet nie pamiętam, tam doszło, coś się nie dogadali. Ja wtedy nie byłam naczelną, więc tam jakoś nie doszło do porozumienia chyba z moimi przełożonymi.
A, okej. Mhm.
Natomiast najtrudniejsza sesja, bo jakie było pytanie dokładnie?
Tak, tak. Najtrudniejszy przypadek sesji. Najcięższy.
Wiesz co, to zależy, są różne, różne ciężary, bo na przykład dla mnie było, bardzo przeżywałam sesję z Bogusiem Lindą.
Okej, no ale bo był twoim trochę mentorem.
Uważałam, że to jest mega wyzwanie i w ogóle jak ja, no wiesz, no on takie doświadczenie, taki aktor, taka osobowość. Okazało się, że po prostu wszystko świetnie, że dał mi tyle spokoju, tyle czasu.
Mhm.
I ja zrobiłam no, cudowną sesję, uważam. Zresztą zaakceptował mi chyba większość zdjęć, odrzucił tylko z kilkanaście ze 100 zdjęć.
Czyli tak naprawdę to też, co ważne dla państwa, w sensie, że bycie fotografem oznacza też jakby bycie partnerem człowieka, którego fotografujemy, tak?
Tak, ale pytałeś się, ja musiałam, słuchaj, ja muszę w krótkim czasie, bo zazwyczaj mężczyźni nie lubią robić, nie fotografować się, a chcą mieć piękne zdjęcia i nie dają mi tego czasu, więc ja muszę w bardzo krótkim czasie zdobyć ich zaufanie, oni muszą mi się otworzyć, a ci, co się nie zdążą otworzyć, to muszę tak spowodować taką sytuację, że oni nie wiedzą, kiedy ja zrobię te zdjęcia.
W sensie... Mhm. Tak. No tak. I są zamknięci, w sensie mają skorupę. Mhm. No tak, czyli zagadujesz, tak.
Zagaduję i osiągam to, co chcę.
Aha.
Wiesz, to bardzo bogate mam to portfolio, jeżeli chodzi o znane nazwiska. Z jednymi wspominam lepiej, z drugimi gorzej, ale ja nie mam jakichś takich, wiesz co, ja z każdej, nawet z gorszego doświadczenia wyciągam wnioski na przyszłość.
Mhm. Okej.
Dzisiaj jestem na takim etapie, że ja niechętnie, jeżeli kogoś nawet nie darzę sympatią, to ja mu nie zrobię zdjęcia. Ja po prostu nie muszę tego robić.
Okej.
Nie muszę już pracować na...
Mogę wszystko, nie muszę nic.
Serio, ja dzisiaj jestem na takim etapie, do którego dążyłam lata temu.
Okej.
Ja długo musiałam pracować na to, żeby nie być postrzeganą jako po prostu dupa z Playboya. Tak, bo tak byłam długo.
Przepraszam za ten śmiech, ale to był taki, bo to jest żenujące, w sensie, wiesz, bo to obserwowałem środowisko, w sensie show biznesu, znam sporo ludzi i dla mnie zawsze byłaś osobą, która gdzieś tam, podobnie jak ja, byłaś z boku, w sensie cenisz sobie prywatność i tak dalej.
Tak, dupa z Playboya, bo to takie było, w cudzysłowie.
I biorąc pod uwagę te wszystkie projekty, z czego tak naprawdę ty jako ty, fotograf, modelka, dziennikarka, redaktor naczelna, z czego tak naprawdę jesteś najbardziej dumna w swoim życiu?
Wiesz, jeżeli chodzi o życie prywatne, no to wiadomo, że ci odpowiem, że naprawdę jestem z tego mega dumna, że jestem mamą. To jest coś po prostu, co po prostu jest sensem mojego życia i daje mi motywację do właśnie pracy zawodowej i do spełniania się na płaszczyźnie zawodowej.
Okej.
To jest ten dom. Ale jeśli chodzi o zawód, wiesz co, ja się cieszę. Ja nie mam czegoś takiego, konkretnej rzeczy, że się cieszę i z czego jestem dumna. Ja jestem dumna na pewno z tego, że na każdym etapie swojego życia, swojego dojrzewania umiem znaleźć swoje miejsce.
W sensie, że nieważne gdzie jesteś, tak? To...
Nie, że po prostu, wiesz, ja... Że na przykład byłam, mając, nie wiem, 20 lat, bawiłam się w modeling, bo to można powiedzieć, że jest zabawa, to nie jest praca.
Okej.
Bawiłam się w modeling, grywałam sobie, bo to był taki etap. Trochę się rozbierałam, tak, bo był Playboy, były sceny rozbierane, byłam młoda, atrakcyjna, nie wstydzę się tego.
No tak.
Przyszedł jakiś etap, gdzie zaobserwowałam, że jest mój syn starszy, dojrzewa, że ma, nie wiem, 8 lat, 9, za chwilę będzie miał 10. Wiedziałam, że tak dumna jestem z takiego swojego rozumu wewnętrznego trochę.
W sensie, że jakby poświęciłaś się też...
Wiem, że on jest starszy, że no mama nie może się tak zachowywać za chwilę, jakby miała lat 18. Tak. Więc szukałam innej też drogi, czyli oprócz aktorstwa przyszła ta fotografia. Że tą fotografię tak poprowadziłam, że ona się stała dzisiaj moim zawodem. Od nastu lat jestem wziętym fotografem i mam naprawdę no, z czego być dumnym, bo żyję z tego.
To prawda.
Że teraz, kiedy mam już też drugie dziecko i jest ta fotografia, jest mi mało, znalazłam w sobie jeszcze inne zajęcie, które rozwijam.
Jakie?
No ja jestem, wiesz co, ja się sprawdzam jeszcze w publicznych relacjach, w PR-ze.
Okej.
Ja pomagam firmom i osobom fizycznym, osobom fizycznym się nazywa, osobom, przedsiębiorcom, biznesmenom w budowaniu wizerunku, bo mam wszystkie te narzędzia przez lata w biznesie, w showbiznesie.
Budowaniu wizerunku. No tak. Budowałaś swój wizerunek, więc możesz teraz doradzać innym.
Media, gwiazdy, look, artykuły, jak to ma wyglądać, jak można poprowadzić, żeby poprawić jego wizerunek w mediach, ale też jeśli chce zaistnieć bardziej.
Okej.
Więc to są gale, to są imprezy, imprezy charytatywne. No, umiem doradzić, gdzie dobrze się pokazać też.
Jasne. Czy jest ktoś, coś, w co wierzysz, coś poza...
Ja jestem katoliczką i wierzę w Boga, nie chodzę regularnie do kościoła, natomiast w chwilach słabości, w chwilach trudnych dla mnie w życiu, a był taki moment parę lat temu straszny, dziecko mi się jedno bardzo pochorowało.
Okej. Czyli wierzysz w Boga w sensie. Mhm. Mhm.
Przysłowie jak klasyk, jak trwoga to do Boga, ponieważ nie masz na pewne rzeczy wpływu, więc na przykład wtedy chodziłam non-stop do kościoła, bo potrzebowałam wsparcia i to mi pomagało.
Mhm. Okej. Potrzebowałaś wsparcia. Okej.
Ogólnie nie tylko wtedy chodzę do kościoła, chodzę od czasu do czasu do kościoła i dobrze się tam czuję.
Okej.
Nawet w tę niedzielę byłam w kościele.
Brawo.
A to dlatego, że Też mój syn będzie do komunii przystępował w maju w przyszłym roku.
<laughs> Ale no. Okej.
Ja chcę, żeby przystępował. My jako z Płocka, nie wiem, czy ty miałeś dwie komunie? Ja też.
Oczywiście, że miałem dwie.
A wiesz, że to jest rzadkość?
Tak, wiem.
Większość to nie wie, o co chodzi nawet.
<laughs> Tak.
Pierwsza komunia święta i komunia generalna.
Pierwsza komunia. Dokładnie, tak.
Ja też miałam. I ja, wiesz co, ja jestem wierząca po prostu. I mówię, jak mam potrzebę, chodzę do kościoła.
Okej, ale w sensie, że miałaś to, co powiedziałaś, że w tych trudnych momentach, gdzie chodziło o zdrowie twoich najbliższych, tak, ale w sensie, że czujesz jakąś, że ten Bóg jest, ale nie, w sensie, że tak jak potrzebowałaś jakiegoś wsparcia, okej, aha,
Chodzę do kościoła, tak. I to mi pomaga. Czuję potrzebę. Jest to, nie wiem, czy czuję, że mnie ktoś tam słucha i że mogę sobie powiedzieć i trochę wierzę, że może być wtedy lepiej.
okej.
A czy jest, czy nie jest, nie wiem, nieistotne. Jest mi trochę dobrze w danym momencie, jeśli jest mi trudno.
Że masz taką ulgę w sensie, że jak tam sobie pogadasz z tym na górze, to sobie myślisz, o kurde, może nie będzie tak źle.
Tak, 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 tak. Tak, tak. A to nawet nie chodzi, że tam idę coś prosić, ja idę rzecz podziękować.
A to jest ważne, żeby dziękować.
Serio, za to, co jest, bo ja doceniam to, co mam. Zaraz się rozpłaczę, po prostu, serio.
Małe rzeczy.
To jest takie, ja doceniam to, co mam, serio.
To jest bardzo ważne, żeby...
Patrz, widzisz? O!
Jesteś naprawdę wrażliwa.
<laughs> Jestem wrażliwa, no.
Super.
<laughs> Patrz, ale masz teraz numer, numer.
Twarda, twarda babka. Paskuda się rozpłakała.
<laughs> Nie, wiesz co, trochę inaczej. Wiesz co przypomniałam sobie pewne rzeczy dla mnie ważne i trudne, no.
Historię w sensie, które pokonałaś.
Związane, które się przytrafiły.
Patrz, czyli wiedziałem, w który...
Ale o których nie chcę mówić jeszcze.
Oczywiście to jest twoja sfera prywatna, ale dobry w sensie, że ciekawy wątek poruszyłem, bo myślę, że to jest bardzo ważne, bo płacz oczyszcza i jakby to, moim zdaniem, nie wiem jak ty podchodzisz do tego, że ktoś, kto płacze, to jest silny człowiek.
To jest bardzo ważne, oczywiście. Tak, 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 tak. No.
Bo żeby móc się rozpłakać i żeby móc się tak jakby oczyścić w sensie, wiesz o co chodzi.
Tak, ale wiesz co, właśnie to jest wyjątek, że się tak stało dzisiaj. Musiałam się dobrze z tobą poczuć w rozmowie, serio, bo ja normalnie jestem mega twarda, wręcz taka, wiesz co, taka wojowniczka, waleczna i w ogóle raczej nerwus. I jak coś się nie powodzi, to ja to przekuwam, no może w agresję to źle brzmi, ale w taki, wiesz, taką walkę.
Bycie hardym, twardym.
Ale tak jak powiedziałam ci na początku, ja jestem bardzo wrażliwa, ja się przejmuję wszystkim, nawet jak jest drobiazg, to ja się też nim niepotrzebnie przejmuję. Co to się odbija później na moim zdrowiu. <laughs>
Kasiu, dziękuję za rozmowę. Mieliście Państwo okazję poznania wyjątkowego człowieka. Na koniec tylko chciałem powiedzieć, że nie warto oceniać książki po okładce i piękna aura, fizyczność może się wiązać, co często się wiąże, nie może, z pięknym wnętrzem, duchowością i inteligencją. Życzymy Państwu i ja, i Kasia miłego weekendu, a my widzimy się za tydzień i mam nadzieję, że będzie Państwu tak samo miło jak nam. Jeszcze
Dziękuję za uwagę i życzę Państwu wszystkiego dobrego, a przede wszystkim zdrowia. Życzę ja, Katarzyna Paskuda.
dziękujemy bardzo.